Przyszłam dzisiaj tu do Malo Clinic odzyskać swój piękny, zdrowy uśmiech. <laughs> Tak to było od serca. <laughs>
Pani Irena zgłosiła się do nas głównie z przyczyn estetycznych. Po prostu nie podobał jej się uśmiech, jej zęby zaczęły się wychylać, dziąsło było bardzo przerośnięte, zaczerwienione. I jak rozmawiałyśmy, po prostu chciała wyglądać tak jak kiedyś.
Tak, na zabieg się zdecydowałam dlatego, że ze strony estetycznej to zaczyna wyglądać coraz gorzej. Mój wizerunek znaczy dla mnie dużo. Samego zabiegu się nie obawiam, bo wiem, że to będzie pod znieczuleniem. Bardziej się obawiam tych chwil po zabiegu. Chcę jeść wszystko. Twarde rzeczy, móc ugryźć swobodnie sandwicza, kanapkę, orzechy.
All-on-4 is a revolutionary treatment because we are just placing 4 implants to rehabilitate the fully edentulous patients.
Dużo jest metod, które można wykorzystać w takiej sytuacji, ale my zdecydowaliśmy się na metodę All-on-4, ponieważ jest to metoda jednego dnia.
We are inclining the posterior implants, skipping the anatomy, and this allows us to do these treatments in one day without any bone graft.
Właściwie podczas jednej długiej wizyty jesteśmy w stanie wykonać etap chirurgiczny, protetyczny i przywrócić uśmiech pacjentowi.
The All-on-4 concept is very simple. We are just placing 4 artificial roots that will support a full arch rehabilitation. And it's the simplicity of this concept that allows us to treat almost everyone. Why is All-on-4 the ideal technique? Well, because it's easier, it's faster, and it's possible in all of the patients.
Jestem po zabiegu. Nic nie bolało.
The All-on-4 concept allowed thousands of patients around the world to change their lives.
Kiedy przyjechałam do domu, byłam bardzo mile zaskoczona pięknym, zdrowym uśmiechem. Poczułam się właśnie tak jak kiedyś, za młodych lat. <laughs> Pierwszą rzecz, jaką zrobię, to pójdę do restauracji na steka. <laughs> Marzenia się spełniają. <laughs> Tak, dla mnie się spełnił mój nowy uśmiech.